Ja jestem Shaleigh i zapraszam Was na grę LSD Revamped. Prawdopodobnie jest to gra bazowana na LSD Symulator, który był kiedyś na PlayStation 1 i ktoś po prostu przeniósł tą grę na komputer. A więc sobie po prostu zacznijmy. Słyszymy te sad.
Ale lajcik.
O, myszką możemy sobie
Weź bliżej rączki.
zwiedzać całe otoczenie. Ale dobra, chodźmy dalej. Bardzo przyjemna muzyczka. Trochę nam nic nie wnosi do życia. Jesteśmy prawdopodobnie jakimś <clears throat> kolesiem, co po zażyciu LSD będzie miał pewnie jakieś różnego rodzaju jazdy albo inne rzeczy. No co tu dużo mówić. Obraz świra, nic więcej. Okienko. Nic nie możemy zrobić. A co mamy tu? Okienko. O!
Mhm.
E? Co? Gdzie nas znowu wyjebiało? To samo miejsce? To samo pomieszczenie? Zmiana otoczenia muzycznego? Nie, no fajnie. Zielone ściany. Albo coś a la zieleń. Dwie półki z książkami, których pewnie i tak. O! Fajnie! Jesteśmy w Chinach. A! Czemu nie? Czemu nie? Dobry kwas, dobry. Mieliśmy bardzo dobrego dealera. <laughs> O! Z Chin się przenieśliśmy w blokowiska. Fajnie.
Ale faza.
Ale faza. Ale faza. Po prostu zajebista faza. Lniemy przed siebie. Jeżeli ludzie po zażyciu tego mają takie fazy, to ja chcę jedną sztukę.
Ja też poproszę.
O!
Dobra. Lgniemy dalej.
Pierdolę. Co to zielone wzgórze?
Jesteśmy na zielonej łące. Fajnie. Słoneczko świeci. Niebo jest różowe. O. Ale tak na pieszo chodzić. Przydałby się jakiś środek lokomocji. Nie mamy złotej rybki, która mogłaby spełnić nasze życzenie.
Dzisiaj jest uzurpatorem.
No i co? Bo nie rozumiem. <clears throat> Dobra, nie chce mi się po tych górkach chodzić. O, zbliżamy się do czegoś. O, mostek! No to idziemy do mostku. Nie wiem, idziemy, czy łapiemy kicami?
Mostek.
Czy może po prostu udajemy, że idziemy? Nie wiem.
Ci sami.
Ciekawe, czy wytrzyma.
Ej, ci sami.
<laughs> Dobre, dobre.
Chore. Czynny jesteś?
Kolejny mostek. Nie no, super. Podoba mi się ta gra.
No.
Jest to chyba jeden z lepszych symulatorów, jaki miałem okazję grać. Bardzo wesoły. I tak w koło Macieju? Przez mostki?
Ile mostków masz?
Prawo, lewo. Musimy wybrać.
Tak, my wszystkim sobie upierdoliliśmy, że króliczkiem jesteśmy.
Idziemy w lewo.
A to zamknięty śmietnik? Na pewno?
Tak. Idziemy w lewo. Jesteśmy królikiem. Bo na pewno nie człowiekiem. Gdzie my w ogóle zmierzamy? Nie wiem, tam na początku w głównym menu było, że to jest dzień pierwszy. Czyżby było więcej takich ciekawych dni?
Mhm. Mhm.
Takich ciekawych obrazków? No to z wielką chęcią. E? No. Doszliśmy do końca mapy. I co dalej? Bo jak...
O kurde.
Return. O, dzień drugi. Jak fajnie. No to zaczynamy.
Ale na luzie wszystko.
Jesteśmy w układzie krwionośnym, jeżeli się nie mylę. Jest wszystko na schizie. Wszystko. Martwy punkt? Nie, no niemożliwe. Nie, no tak. Trafiliśmy do martwego punktu. Ale nic no. No tutaj jest początek. O. Idziemy tam. Gdzie tym razem? Nie wiem, chyba wita nas świat Mario Brosa.
Się znowu na haju przyjechał.
Ale jesteśmy na haju. Uuu. Dobre. Podoba mi się. Podoba mi się. Tylko pytanie, jaki jest sens pokazania tego, co kto ma do zaoferowania? Po tym, jak sobie łyknie? Czy jak? O. Możemy wrócić. Nie, no ja tam nie chcę. Ja tam byłem. Tamte tereny już zwiedziłem. No, tym razem jest pięknie różowo. Kolorowo. Ciekawe, czy jak za trzecim razem bym wszedł, to by było niebiesko. A nie, nie niebiesko było. To nie wiem, jakikolwiek kolor może być fioletowy, może być brązowy, może być żółty, może być nawet i sraczkowaty. Do kolejnego przejścia. <laughs>
Jezus.
No, ta gra coraz bardziej mnie śmieszy.
Nie, Minecraft?
Kurwa, gdzie my jesteśmy?
Minecraft?
Górka nam wyrosła. No to się wspinamy.
Nie, to Minecraft.
Dobra zabawa. Powiem wam, że fajnie można się przy takiej grze pośmiać i odstresować. Znowu mostki. A co będzie, jak wskoczymy?
Dzień trzeci.
Dzień trzeci. Niech będzie.
Znowu się zakręcił.
Znowu jesteśmy w Chinach. W kwadratowych Chinach.
Och, jak to się na długo poświęcający szef. Może do ogrodu się znajdę?
Idziemy wprost przed siebie.
Albo świat przeniesiony.
Nie, no powiem wam szczerze, że ja tej gry nie rozumiem. Jest fajna, jest zabawna, jest na pewno wnosi jakiś tam humor w nasze życie. Możemy się chwilę pośmiać, ale na dłuższą metę to możemy zgłupieć. No cóż, to by było na tyle z tego wspaniałego LSD.
Kolejne jeszcze dni trzeba zobaczyć.
Ja się z wami żegnam i do usłyszenia.